Cześć, dzisiaj Wam pokażę moje nowe ubranka. Pierwszym ubrankiem to, jak widać, mam dwie bransoletki i takie ubranko. Zaraz Wam pokażę resztę ubrań. Akurat wziąłem kilka, Wam zaprezentuję. Tak. O, taką czapeczkę dzisiaj uszyłam. O, taką czapeczkę. Kolejny, mam akurat cztery te czapeczki. I kolejny pet shop, który nosi tę czapkę, to taką czapkę. Kolejny to taki mój kotek. A mu się tak zdarło tutaj oczko, przedarło się. O, jak widać, ale i tak jeszcze. Więc teraz zaproszę tych pet shopów, które uczestniczyły tam. Więc niech im założę te czapki. Trochę ciężko się zakłada. I jeszcze Wam pokażę mój nowy mój naszyjnik. Za chwilkę Wam go pokażę. Mój nowy naszyjnik, za chwilkę Wam to pokażę. O, to ona, tylko że ona ma tutaj tę ubrankę i ciężko stoi. A więc to wszystko moje. A teraz Wam pokażę mój naszyjnik. Ja szybko go przymierzę. Zaraz Wam go pokażę. Sorki za te odgłosy, jak coś będzie słychać.
O. To jest tak jakby cukierek i tutaj w środku dziurka, a to gumka. Dziękuję za obejrzenie i dziękuję jeszcze raz.